Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa dnia, a dzisiaj naszym i Państwa gościem Hubert Harasimowicz, wicemarszałek województwa lubuskiego. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu, witam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Gorzów.
Nie pierwszy raz oczywiście w tym studiu, ale pierwszy raz w roli wicemarszałka województwa lubuskiego. Mnóstwo gratulacji ze strony gorzowian płynęło i gorzowscy radni gratulowali. Była mała uroczystość z tej okazji, ale z drugiej strony pewnie czuje pan również i taką presję tutaj ze strony północy województwa.
Tak, panie redaktorze, czuję tę presję, też otrzymuję dużo telefonów i to jest rzecz naturalna.
Gratulacje się skończyły, są wyzwania, to rozumiem.
Tak jest. To jest rzecz naturalna. Nie dziwię się temu. Mieszkańcy naszego regionu, zwłaszcza północnej części i naszego miasta Gorzowa Wielkopolskiego, mają swoje oczekiwania, mają prawo je mieć. Tak jak pan redaktor wspomniał, tą presję czuję i ona na pewno będzie taka mobilizująca i codziennie przypominająca o tych nowych zadaniach.
Mhm. No właśnie, główne wyzwania, jakie pan sobie stawia, za chwilę przedstawimy tutaj, o czym mówią gorzowianie, a pan jakie sobie cele stawia? Na czym panu zależy?
Znaczy, panie redaktorze, powiem tak, to nie jest kwestia może osobistego stawiania zadań, ale pracujemy w zarządzie województwa. Po tym miesiącu, bo za 2 dni będzie miesiąc, jak co niektórzy znają, mówią do mnie żartobliwie, po miesiącu miodowym. Po tym miesiącu zarząd jasne sobie stawia zadania, w tym oczywiście, tak jak pan wspomniał, moja tutaj skromna osoba w tym zarządzie. Bardzo ważną kwestią jest bez wątpienia kwestia wykluczenia tutaj komunikacyjnego Gorzowa. Mamy wszyscy świadomość, że są to pewne zaniechania nie od roku, dwóch czy pięciu. Ostatnia wizyta wiceministra Malepszaka stworzyła kolejny krok do przodu i przy tej okazji chciałbym podziękować naszym parlamentarzystom, w szczególności tutaj dla pana posła Sługockiego, pani poseł Sibińskiej, naszego senatora Władysława Komornickiego, bo są nieodzownym elementem, który wspiera tutaj zarząd województwa. A dowiedziawszy się, że ostatnia w pełnym tego słowa znaczeniu modernizacja słynnej już linii 203 miała miejsce w 1976 roku, to to daje obraz ogromu pracy, jaki przed nami. To jest jedna dziedzina. Oczywiście dynamiczny i równomierny rozwój całego regionu lubuskiego, województwa, jego części, dwóch części. Pamiętajmy i pamiętamy o tym, że mamy dwustolicowość i też, żeby ten rozwój był równomierny.
tych części regionu. Bardzo ważnym elementem jest Europejski Fundusz Społeczny, ten słynny FS, który mam przyjemność nadzorować. To jest bardzo ważny element rozwoju województwa, zwłaszcza jeżeli chodzi o ten plan ludnościowy, który powstaje na terenie województwa. Te środki właśnie unijne w znacznej części są dedykowane w tym kierunku.
Okej. To ja dopytam o szczegóły. Zacznijmy od kolei. Elektryfikacja kolei. No to jest jakby już ostatni etap jakby tych wszystkich reform. Wierzy pan w taki efekt końcowy, elektryfikacja tutaj Gorzowa?
To może nie jest kwestia wiary, panie redaktorze, ale miałem przyjemność jeszcze jako radny i teraz tych uczestniczyć w spotkaniach z panem wiceministrem. Ja mam przekonanie, nie odczucie, ale przekonanie w tych rozmowach, pan minister Malepszak jest fachowcem. Jest to człowiek, który wychował się na kolei od mieszkania kolejowego z rodzicami, kończąc technikum kolejowe, później studia kierunkowe, całe życie w tej branży. I tak jak
Nie trzeba tych niuansów tłumaczyć panu ministrowi, zna dokładnie realia Gorzowa.
nie trzeba. I to jest duży plus.
Okej.
I to jest duży plus i żeby...
Tylko czy realne jest znalezienie środków? Bo tutaj mówimy o różnych inwestycjach, o takich, które miałyby skrócić podróż z Gorzowa do Poznania chociażby, jeśli chodzi o czas.
Tak jest. Tak jest. Panie redaktorze, może tak. Po pierwsze, ostatnie podpisanie umowy na remont, elektryfikację odcinka Skwierzyna Międzychód Poznań. To jest duży krok do przodu i tutaj pan minister założył i tego wszyscy się trzymamy, też pan marszałek Sebastian Ciemnoczołowski jeszcze w lipcu jako wicemarszałek, do tej pory jako marszałek bezpośrednio nadzoruje tą sprawę, sprawy kolejowe. Występował i na rok 2028 zakładamy i będziemy mieli pozwolenie już na budowę. To może, szanowni radiosłuchacze, gdzieś jakaś perspektywa 2028, ale to są szereg uzgodnień, szereg projektów, to są rzeczy, które trwają i tutaj nie da się pewnych rzeczy przyspieszyć, ale one są realnie
Realizowane.
projektowane i ten krok do przodu, który robimy, to on pozostaje. Nie robimy później dwóch kroków do tyłu. Jeżeli chodzi o linię 203, tutaj mamy bardziej odległy termin 2030 z możliwością 2032. Ten pierwszy moment, element, o którym mówiłem, to jest Kolej Plus. Tam jest na szczeblu ministerialnym, to jest bardzo duża inwestycja, jeżeli chodzi o elektryfikację linii, ale też te prace trwają i krok po kroku są dopinane. No, sam fakt bezpośredniego połączenia w grudniu tych, jak dobrze pamiętam, 5 par pociągów, to jest bardzo ważny element, bo to bezpośrednie połączenie do Poznania to daje możliwość połączenia później z całą Polską.
Do Poznania dodatkowo. Mhm. Okej, ale to wykonywać ma Polregio. I tu teraz wracamy do prozy życia. Polregio nie spisuje się, mówiąc delikatnie. I teraz inwestycje te dalekosiężne to jest jedno, drugie to jak możemy tu i teraz poprawić komfort jazdy.
Już,
Chociażby pociągi, które są zapowiadane, żeby odjeżdżały i przyjeżdżały. Nie, no niekoniecznie bardzo na czas, <laughs> ale w ogóle.
no, panie redaktorze, bardzo delikatnie pan to ujął, one powinny przyjeżdżać na czas, bo taka jest rola i powiem, no, może tak wytłuszczonym drukiem, żadna łaska dla pasażerów.
Mhm.
Samorząd województwa, zarząd podjął decyzję i trwają prace i będzie powołana spółka samorządowa przewozów. W tym kierunku już takim krok.
To miarka się przebrała, tak? I trzeba było podjąć taką odważną decyzję.
Dokładnie i tym krokiem do przodu jest pozyskiwanie bazy takiej naprawczej, przeglądowej w Czerwieńsku. My musimy przygotować tą spółkę, że jak ona ruszy, to żeby nie było powtórki z rozrywki, bo na przykład niemożliwość wykonywania przeglądów taboru spowoduje, że one jakby wyeliminowane zostaną z tych pociągokilometrów i nie przyjadą na czas. Nie możemy sobie, tak, dokładnie nie możemy sobie na to pozwolić i w tym kierunku to idzie.
Więc muszą być remontowane u nas w regionie. Mhm.
To oczywiście wymaga przeanalizowania umowy z Polregio, wymaga odpowiedniej bazy sprzętowej, wymaga powołania tej spółki i wdrożenia, żeby w końcu te pociągi były na czas. Oczywiście równolegle trwają rozmowy z zarządem Polregio, żeby tą sytuację, która jest, maksymalnie i możliwie naprawić.
Mhm. Tutaj mówi się o karach i o innych konsekwencjach, tak.
Kary są naliczane, Polregio płaci te kary. Oczywiście z czego nie jesteśmy zadowoleni, bo wolimy, żeby Polregio przyjeżdżało na czas, a nie płaciło kar, bo to nie jest rozwiązanie.
Kolej Dolnośląska.
Pasażer czekający na przystanku, no jest średnio zadowolony, że otrzymuje informację, że Polregio zapłaciło karę, a pociąg nie przyjechał na czas. Wolę odwrotną sytuację.
Jasne, kolej Dolnośląska troszeczkę ustabilizowała sytuację na południu regionu, tak? My jesteśmy w tej trudniejszej sytuacji.
Tak, ale z tego tytułu tam mamy zelektryfikowane linie, tak?
Mhm.
My jesteśmy w trudniejszej sytuacji, na przykład trwały rozmowy, pan redaktor doskonale się orientuje, wie, z koleją wielkopolską. To jest jeden problem.
Mhm.
Elektryfikacja.
Jasne.
My ten temat poruszaliśmy z panem marszałkiem Sebastianem Ciemnoczołowskim na przykład na konwencie ostatnim marszałków, gdzie Stoimy na stanowisku, że zasadnym jest, nie tylko dlatego, że to pomogłoby nam rozwiązać problem, ale generalnie jest zasadnym wrócić do dofinansowania zakupu taboru spalinowego, nie tylko zeroemisyjnego, przez Unię Europejską ze względu na sytuację, jaką dzisiaj mamy w Europie i wojnę za naszą wschodnią granicą, bo w przypadku zadań obronnych, czy nawet zarządzania kryzysowego w czasie pokoju, w przypadku ewentualnego uszkodzenia linii elektrycznych, no elektrowóz nie pojedzie, a ten spalinowy pociąg pojedzie.
Czy jakiegoś kataklizmu, prawda? Mhm.
Oczywiście to jest pewien taki dualizm, to by nam pomogło rozwiązać problem obecny, ale mamy w zanadrzu w razie jakiegoś problemu alternatywę do elektrowozów.
Mówi się także o kolei wodorowej, tak? Ale to już, no już pierwsze rozwiązania też się pojawiły w Polsce.
No ale tutaj te spalinowe chyba są takie pod ręką i szybciej jest możliwość zakupu. Rozmawialiśmy o tym i z wiceministrem Karnowskim, i z wiceministrem Tomczykiem i zobaczymy, w tym kierunku też idziemy.
A propos bezpieczeństwa, panie marszałku, z racji tego, jakimi tematami się pan do tej pory zajmował, oczywiście służby mundurowe, straż pożarna i tak dalej, bezpieczeństwo no dzisiaj też jest bardzo na celowniku, prawda, Polaków i też będzie dużo zależało to nasze bezpieczeństwo od tego, jak działa samorząd.
Tak, nowa ustawa o obronie cywilnej i zarządzaniu kryzysowym nakłada na każdy szczebel samorządu nowe zadania, w tym na samorząd województwa. I też w tym kierunku czynimy pracę. To jest chociażby temat miejsc schronienia ludności, miejsc.
Tu mamy dopiero zaległości. Mhm.
To są zaległości
Dziesiątek lat.
dziesiątek lat. Myślę, że nie tylko zaległości polskie, ale i europejskie, bo my troszeczkę tak, może to i dobrze, bo każdy człowiek takie ma pozytywne myślenie i myśli pozytywnie. Myślę, że tak się przyzwyczailiśmy, że pokój i pewien spokój jest dany raz na zawsze. Ten porządek świata ułożony będzie trwał i bardzo dobrze, że było takie myślenie, może niedobrze, że gdzieś z tyłu głowy jednak no, trzeba myśleć, że może być gorzej. Życie zweryfikowało. Powiem, chyba niewielu z nas się spodziewało, że na starym kontynencie w Europie przy naszej polskiej granicy będzie trwała regularna wojna.
Mhm.
I to jest jedna strona medalu, druga strona medalu to jest ta wojna hybrydowa, to są te fake newsy, która trwa nie tylko na linii Rosja-Ukraina, ale trwa w całej Europie i na świecie. I to są też zadania, do których się przygotowujemy. Mamy tutaj pewne rozwiązania i wnioski do Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji. Tym się zajmuje bezpośrednio wiceminister Wiesław Leśniakiewicz. Jest to mój były szef, były komendant główny Państwowej Straży Pożarnej, doskonale przygotowany i zna temat i też jesteśmy w kontakcie i mamy w planie i zarówno w szpitalu w Gorzowie i w Zielonej Górze, bo to są ważne ośrodki na wypadek kryzysu, żeby tam stworzyć miejsca ochrony ludności, również i z możliwością zapewnienia pracy tego szpitala, czyli bloki operacyjne i tak dalej, i tak dalej.
Strategiczne.
Ale to są takie tematy szczegółowe, które może nie chciałbym wchodzić.
Ale są już przeznaczone konkretne środki w planu.
Tak, te środki na przyszły rok już trwają na przykład prace projektowe, jeżeli chodzi o szpital w Gorzowie Wielkopolskim. Te prace będą musiały zakończyć się do końca tego roku i tutaj panowie prezesi mocno, mocno, mocno nad tym pracują i bardzo dobrze.
Więc będziemy o to dopytywać i trzymać rękę na pulsie. Dziękuję bardzo, panie marszałku. Hubert Harasimowicz, wicemarszałek województwa lubuskiego, gościł w studiu Radia Gorzów.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, za zaproszenie. Dziękuję państwu i pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.